Pokażę Wam dekorację opierającą się na fakturze firany, którą przedstawię na szafce nocnej. Potrzebne nam będą firana, tasiemki, które ładnie będą wyglądały na zakończeniach, klej Wikol, może być też klej montażowy, łatwy do demontażu oraz farba akrylowa. Ja wybrałam białą. Kolor farby jest zależny od rodzaju dekoracji. Na oczyszczoną powierzchnię szafki nakładamy klej Wikol. Staramy się pokryć całą powierzchnię szafki. Dopasowaną firankę doklejamy do szafki. Bardzo łatwo przylega. W ten sposób łączymy firankę z szafką. Schnie około dwóch do trzech godzin. Ja wybrałam akurat takie tasiemki, ale mogą być naprawdę dowolne. W zależności od gustów i od wybranej aranżacji. Następnie nakładamy farbę. Ja wybrałam białą, żeby ładnie kontrastowała z kolorem czarnym szafki. Już widzimy fakturę firanki, jej przejrzystość, ale głównym założeniem jest to, aby firankę całą zamalować. Wtedy powstanie bardzo ciekawy efekt. Aby wzmocnić efekt, dokończamy pędzelkiem. Ta dekoracja bardzo też ciekawie wygląda na większych powierzchniach, na szafach, abażurach. Również możemy potraktować to jako szablon i dzięki temu uzyskać taką ciekawą mozaikę.